Siemaneczko. Kolejny dzień na tej miejscówce. I dziś była naprawdę tragedia. Podmyło nas tak, że hej. Zobaczcie. Naprawdę dziś fale o godzinie trzeciej trzydzieści rozbijały się o podwozie auta. Kurde, ale nisko stoimy. Ja pierdziu, ale nas podmyło. Będę musiał troszeczkę się wypoziomować, bo krzywo dosyć stoimy. Nie wiem, czy już wspominałem, ale w tym aucie z tyłu okazało się, że są Polacy, Dagmara i Krzysztof. Pożyczyłem im trapy, żeby się nie zapadli. A w nocy, jak te kamienie, przepraszam, jak ta woda przyszła, to się tylko martwiłem, żeby nam tych kamieni nie zwiało, nie zmyło, bo to nasze takie rusztowanie na grilla. Ja się przemieściłem, stałem gdzieś tam sto pięćdziesiąt metrów dalej, może dwieście.
Dostaliśmy rybkę od pana Marokańczyka.
Jeszcze żyje.
Tak. Trzeba ją szybciutko załatwić.
Bardzo dobra ryba. No.
Nie chciał piwa, nie chciał popcornu.
No bo ma ram, Ramadan ma.
Ramadan, Ramadan mają, tak, tak.
Ma Ramadan ma.
Radaman.
Ramadan, Damaran.
<laughs> Damaram, no. Idziemy do wody, tak?
Tak. Chcemy ją wy, wypatroszyć.
Będzie obiad. Dobrze, że mamy kartoszki. Będą frytki.
Niezła sztuka, nie?
No. Ale chłodny ten wiaterek. Dobra, ja wracam po śladach, żeby zabrać buty. <laughs>
Tam chyba jednak by było łatwiej, bo byśmy w otwartym szli.
O, a tu błotko takie, nie? O.